Dzień dobry, dzisiaj jest dziewiętnastego grudnia i dzisiaj będę autentycznym dyrektorem. I nie dlatego, że mam taki kubeczek, ale dzisiaj wspominałam Wam wczoraj, że dzisiaj czeka mnie dosyć ciężki dzień, bo przenosimy magazyn. Wprawdzie ja udziału w tych przenosinach tych wszystkich rzeczy nie biorę, bo to są ciężkie sprawy do ogarnięcia. Ale wstałam wcześniej, dlatego że moja pracownia, no, to jest pracownia wstydu, <laughs> wiecie, ta ceramiczna. Ona się mieści tutaj y, koło kuchni. A teraz to już jest w ogóle pełen bałagan, ale muszę y, właśnie tutaj uporządkować, bo y, chcemy z magazynu przenieść taką dużą kanapę w związku z tym, że Wigilia zapowiada się dosyć licznie, bo nie tylko będą dzieci, tak myślę, to y, potrzebujemy taką dużą kanapę tutaj i y, chcemy z magazynu, w związku z tym, że panowie będą i oni no, mają wprawę w tym, że, że przenoszą różne ciężkie rzeczy i nietypowe, to chcę stąd właśnie wywieźć piec ceramiczny, właściwie dwa piece, które mam. I no i te wszystkie gliny, wiadomo, ale tam gliny to już sobie poradzimy, natomiast nawet ja sobie mogę autkiem poprzewozić, <laughs> jak wiecie. Natomiast piec, no piec waży sto kilo i jest taki nieporęczny w ogóle, więc to jest duży piec ten jeden, bo ten drugi to jest malutki, ale ten jeden piec trzeba wywieźć. W związku z tym, że ten magazyn i pracownia ceramiczna będzie się mieściła tutaj niedaleko, no niedaleko, kilka kilometrów, ale nie kilkadziesiąt, bo teraz magazyn mamy bardzo daleko, to ym, muszę tutaj uporządkować tą, tą, no nie pracownię, bo to jest, <laughs> jejku, oranżerię. Wreszcie sobie zrobię tutaj porządek i takie miejsce, taki azyl. Będzie można patrzeć na ogród w zimie i jak będzie ciepło, bo tu zamykamy od kuchnia i salon jest zamknięty, żeby, żeby po prostu nie było tak, nie było tak zimno, bo jednak duża przestrzeń przeszklona jest. No i służy też w święta, nie ukrywam, służy też jako taka podręczna lodówka, bo faktycznie jeżeli nie zaświeci słońce, to, to tutaj jest dosyć chłodno w tej oranżerii. To też szumna nazwa oranżeria z dwa na dwa i pół metra. <laughs> No ale oranżeria, no co?
Także kawkę sobie będę chlipała tutaj przy Was też. Z owsianym mlekiem oczywiście. No tak się przyzwyczaiłam do tego owsianego mleka, że ostatnio sobie zrobiłam taką kawę no, z normalnym mlekiem, którą uwielbiam, i z cukrem, bo z takim zwykłym mlekiem to muszę posłodzić i nie smakowała mi w ogóle ta kawa. Także można, organizm się szybko przyzwyczaja i bardzo lubię kawę z owsianym mlekiem. To kawa to jest za szumnie powiedziane, bo wiecie, że ja piję ten, za przeproszeniem, syf rozpuszczalny od trzydziestu jeden lat. Tak, jak zaszłam w ciąży z drugim dzieckiem, z, tak, to, to przestałam pić taką normalną kawę, bo w ogóle mi nie służyła ta kawa, ale lubiłam. I, no i zaczęłam pić rozpuszczalną i tak już zostało. Szybko, nie trzeba ekspresu włączać, przeczyszczać i tak dalej. No i tak działa, bo mąż pije taką zwykłą kawę. No nieistotne. W każdym razie taki plan jest na dzisiaj. Chcę też ogarnąć trochę dom, bo mm, nie chcę tego zostawiać na jutro. W sobotę już przyjeżdżają dzieci, wprawdzie wieczorem, ale, no ale już tą sobotę to już w ogóle chcę mieć na luziku, jak to się mówi. A teraz y, tak wypiję kawę, ogarnę tą oranżerię, żeby było miejsce, żeby przenieść tą kanapę i wynieść piece. Yy, I postanowiłam, że będę w domu dzisiaj i właśnie tak sobie troszeczkę ogarnę, żeby już było tak przygotowane jak na święta. Znaczy na święta, no jak dzieci przyjadą, już chcę dzisiaj choinkę też zrobić, yy, postawić, ubrać, ją ustroić. Właśnie dzisiaj dopiero zobaczę, ile ozdób mi brakuje. A miałam to zrobić z tydzień temu, jak pamiętam. <laughs> Ale tak te dni szybko lecą i no ja chyba już nie jestem takim stachanowcem, jak byłam <laughs> kiedyś. Teraz już ten organizm mówi nie, no i, i tyle. Trzeba odpuścić. Ale chcę właśnie przygotować, a jutro się wybiorę jeszcze na jakieś zakupy. Yy, zrobię sobie listę i pojadę na zakupy, bo dużo rzeczy mi brakuje. A przede wszystkim chcę y, dokupić ozdoby takie do dekoracji. Takie dekoracyjne, wiecie, perełki, takie pierdółki małe, bo przecież kupiłam domki i nie wiem, czy Wam wspominałam, wspominałam chyba, że jak męża wysłałam, żeby oddał te mm, pościele poliestrowe, to kupił domki i kupił mi trzy te domki, ja Wam pokażę. Może tutaj dotrę.
Kupił trzy te domki. Takie duże. O, takie z Ikei. I będziemy dekorować. Oprócz tego jeszcze kupił takie w jednym opakowaniu trzy mniejsze. Takie. O, to światło się odbija. I też będziemy dekorować. Będzie konkurs. Tak zapoczątkuję taką może nową tradycję. Mm. U Lehmann Family. <laughs> Dekorowanie domków, a to przyjemne. No i będzie konkurs właśnie. Także tyle na teraz. Dopijam tą kawę, jeszcze jest cieplutka. Oni za chwilę przyjadą, więc ja muszę się tutaj sprężać. Ubolewam bardzo nad tym, że nie mam czasu na, na wasze vlogi, na wasze vlogmasy, które kręcicie, dziewczyny. Ale obiecuję, że wszystko nadrobię. To jest jednak, to jest jednak tak, no miałam zupełnie inne plany na ten vlogmas, no ale trochę mi, jak wiecie, poszukiwanie auta to uniemożliwiły. Ale no trudno, no takie życie. I to, że ja nie kręcę takich vlogmasów, jak sobie wymyśliłam, takich typowo świątecznych, to jest jedno, ale że ja nie mam czasu, żeby oglądać wasze vlogmasy, no to jest mi przykro, <laughs> naprawdę. Jest mi przykro, bo chciałabym, chciałabym zobaczyć, no ale cóż, no jest to zapisane. Yy, będę nadrabiać, będę nadrabiać w święta pewnie, bo w święta będę miała trochę czasu. Dzieci się rozjadą na pewno i no i tak, nie wiem jeszcze ile tutaj będą. Czy wszyscy będą tak długo, czy, czy przez wszystkie święta, czy tylko przez część świąt. No zobaczymy. Czas, czas i życie pokaże, co, co się wydarzy. Ja Wam życzę tym, tymczasem miłego dnia. No ale jeszcze się nie, nie żegnam, dlatego że dzień się dopiero rozpoczął. Także będę, będę działać i będę Wam pokazywać, co się u mnie dzieje. No.
I jeszcze miałam Wam pokazać tę pościel. To jest flanelowa pościel, którą, którą właśnie kupiłam. Ja kupiłam czerwoną, ale jednak stwierdziłam, że zielona mi będzie bardziej pasować do sypialni. Potem Wam pokażę, jak, jak, no, jak wypiorę. Tak, taka fajna flanelowa pościel. A już tak dawno nie, nie zmieniałam pościel, znaczy <laughs> zmieniam pościel, nie zmieniałam, nie kupowałam. <laughs> O rany, ale lapsus językowy. No, także taka, taka flanelka. W związku z tym, że my śpimy cały rok przy otwartym balkonie, To, ym, no to taka flanelowa będzie ok, pościel taka cieplejsza. I nie dlatego, że Białce jest y, ciepło, chociaż również, no po prostu lepiej się w chłodzie śpi. A jeszcze kupiłam dwie takie właśnie takie ozdoby na okno. Tutaj właśnie na to wykuszowe. O, tu zobaczycie bałagan. Na wykuszowe tutaj i takie samo okno mam w... Takie duże okno mam w salonie. To chcę takie, takie lampki tutaj. To jest taka gwiazda, ale to świeci i na baterię. Więc nie muszę żadnego kabla ciągnąć, chociaż ja wolę z kablem, bo baterie to się chyba szybko wyładują. No zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. To tak wygląda właśnie ten bałagan i ten, ten piec trzeba przenieść. To jest duży piec, bardzo ciężki. Ten mały, wszystkie tutaj te naczynia, jeszcze te, które mam wypalone, te są akurat wypalone. No widzicie, nawet nie miałam czasu poszkliwić tych, tych ciasteczek na, na choinkę, takie zrobiłam kiedyś. Miałam zrobić ich więcej, no ale nic, tak jak mówię, nie miałam w ogóle tutaj możliwości. E, tu wygląda jeszcze gorzej koło, też trzeba, bo ono jest bardzo, bardzo ciężkie. Tutaj mam różne, no, gliny, nie gliny też i, i cały ten stół, to muszę wszystko sama teraz przenieść, bo tutaj są drzwi do oranżerii, muszę je odsunąć. One się właśnie tak przesuwają, jedne i drugie, te też się przesuwają na, w lecie. I tutaj sobie kiedyś siedziałam i miałam taki, taką, no taki azyl mój. Jak to się mówi, strefę komfortu. Natomiast no teraz się porobiło tak brzydko i, i chcę to koniecznie zmienić. No i jak tutaj zrobię porządek, bo tutaj też jeszcze taki kwiatek jest, który przesadzałam. Muszę go zabrać do domu, do salonu i no i te wszystkie rzeczy tu uprzątnąć. I z ogródka również, bo te, te drzwi muszą iść tutaj na tą ścianę, żeby panowie mogli przejść do pokoju. No to teraz do roboty.
Tak, wieczorny spacerek, już coraz więcej domów udekorowanego zgasło. O, dobrze. To przyjdziemy tu jeszcze raz, bo idziemy do paczko, paczkomatu. A, są zielone. Ale ładnie, takie gwiazdki. Śliczne. Myśmy też kiedyś mieli takie bombki na, e, na domku. No dobrze, idziemy dalej, ale ładnie. A my na spacerek i oczywiście Białek idzie tak, ale tak już była taka nieznośna, że trzeba było wyjść. No idziemy do paczkomatu tutaj obok.
Tu też ładnie oświetlony. Taka choinka i drzewo. A my będziemy jutro drzewo, drzewo oświetlać, bo właśnie przyszła girlanda. Jak ładnie. Błyszcząco. Super. No to teraz do domu i... A i chyba pójdę spać, nie wiem, tak mi się wydaje, bo zmęczona jestem dzisiaj po tych przeprowadzkach.
Mały update pracowni ceramicznej byłej. Tak, tutaj będzie komplet wypoczynkowy. Ławeczka, dwa fotele zostały przywiezione z magazynu. Także tutaj sobie będę siedziała, kawkę popijała i oglądała ogródek. Jeszcze tu więcej kwiatków dam. Podłoga jest umyta, okna też są przetarte. Także bardzo się cieszę, że dzisiaj udało mi się to zrobić. Ale jestem bardzo zmęczona, dlatego że przeniosłam no gdzieś koło stu pięćdziesięciu kilogramów gliny. To, to tak wydaje się dużo, no ale paczka ma dziesięć kilo. No to tak z dziesięć, no może ze sto dwadzieścia, dwanaście paczek. Kręgosłup mi siadł. Muszę odpocząć, także widzimy się jutro oczywiście. Natomiast ja muszę troszeczkę zwolnić i no już nie mogę się tak nadwyrężać, bo faktycznie jestem, jestem szalenie zmęczona po tej, po tej ciężkiej fizycznej pracy dzisiejszej. A powinnam się oszczędzać. No, ale zrobiłam i cieszę się, że, że będę miała komplet wypoczynkowy tutaj, tak jak kiedyś miałam. Jeszcze tylko stoliczek taki szklany jest w komplecie do tego, właśnie do tych fotelików i kanapki takiej małej kanapy. U góry mam, więc sobie zniosę i tutaj będę miała właśnie taką, um, taką strefę komfortu. Kwiatków jeszcze tutaj sobie ze trzy kwiatki przyniosę, takie większe, żeby tam nie przeszkadzały w, w salonie. O, tam widzicie tą dużą kanapę. No, jutro będę tam, tam będę działać jutro. I jeszcze jutro do Ikei muszę jechać, ale chyba dopiero, dopiero gdzieś koło siódmej wieczorem. Także na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną, że mnie wspieracie. Bardzo jestem wdzięczna za wszystkie lajki, oczywiście komentarze, pytania i, i, i że mnie tak, tak wspieracie i cieszycie się razem ze mną, że, że, no, że po prostu nie dałam się tej panice podczas jazdy. Bardzo się cieszę i jestem bardzo wdzięczna za te Wasze komentarze i za energię, którą mi posyłacie. I to na dzisiaj tyle. Widzimy się jutro. Ja Wam życzę miłych snów i do zobaczenia. Pa, pa!